6 marca przed godziną 12:30 doszło do pożaru byłej tkalni zakładu Bieltex w Pieszycach przy ulicy Kopernika. Na miejscu pracowały zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa oraz OSP z Piskorzowa, Bielawy i Ostroszowic.
Po przyjeździe na miejsce zdarzenia okazało się, że palą się zgliszcza ruiny dawnej hali produkcyjnej zakładów Bieltex, zlokalizowanych, tak jak już wspomniałem, przy ulicy Kopernika. Nasze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, podaniu trzech prądów wody na palącą się halę. Jeden prąd wody był podany z drabiny mechanicznej i dwa prądy wody z poziomu ziemi. W tej chwili trwa dogaszanie. Działania są mocno utrudnione z tego względu, że tutaj ta hala jest mocno dosyć zniszczona, jest zawalony dach. Przeszukaliśmy wstępnie już obiekt, nie stwierdzono osób poszkodowanych. Ruch samochodów, pojazdów jest utrudniony ze względu na prowadzone działania gaśnicze. Na miejscu również obecna była policja. No, najprawdopodobniej przyczyną pożaru było podpalenie celowe.